Cóż za wspaniały dzień za mną. <laughs> I dochodzi wieczór i pomyślałem sobie, że coś dla was nagram, gdyż bardzo lubię to robić. <laughs> A dzisiaj był wspaniały dzień, gdyż doznałem olśnienia a propos tego, co chcę dalej robić w życiu i konkretnego planu działania i tak dalej, i tak dalej. <laughs> I to jest niesamowite, że chciałem wam właśnie się podzielić nie tyle co tym planem, ale tym, jak taki plan, jak taką wizję na propos siebie, a propos swojego życia, taką klarowną wizję, dosłownie krok po kroku tego, co robić w życiu, uzyskać. Zapraszam. Więc tak. Wiadomo, często chce się czegoś, co jest dosyć ogólne. Na przykład chcę mieć dom, chcę mieć dużo pieniędzy, chcę mieć piękną dziewczynę, chcę mieć, nie wiem co jeszcze, fajną pracę, którą lubię i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli przychodzi do realizacji tych marzeń, tych pragnień, no to nagle zaczyna się często pytanie, od czego zacząć? Czy idę w dobrym kierunku? I moim zdaniem raz na parę miesięcy, minimum 3-4 miesiące, powinno się zrobić taki checkpoint, czyli taki zatrzymać się i zobaczyć, czy na pewno to, co robimy, to w jakiej pracy jesteśmy, to z kim się spotykamy, to co robimy na co dzień, to gdzie mieszkamy, w jakim miejscu jesteśmy na co dzień, czy to wszystko odpowiada naszym najgłębszym pragnieniom. Bo jesteśmy tutaj na świecie tylko, może nie tylko raz, ale w tym ciele jesteśmy tylko raz. I warto by było w ogóle, dlaczego by nie wykorzystać tego na maksa, czyli robić to, co chcemy. Jeżeli chcecie mieszkać w górach, to zamieszkajcie w górach, a nie nad morzem albo gdzieś w centrum miasta. Jeżeli chcecie mieszkać na wsi, to mieszkajcie na wsi. I oczywiście <laughs> łatwo to się mówi, I łatwo się to robi, tylko też łatwo tego nie zrobić, bo łatwo właśnie się zagubić. I właśnie taki checkpoint raz na miesiąc, raz na 3 miesiące, raz na pół roku, czy raz na rok nawet, to po prostu jest bardzo, bardzo ważne. Bo często jest tak, że chcemy czegoś i odkładamy to w nieskończoność, a nasze codzienne kroki mijają się z tym. Może dlatego, że się boimy, może dlatego, że boimy się spróbować czegoś nowego, bo jesteśmy w swoim comfort zone, w swojej stabilizacji i tak dalej i nie robimy tego, czego pragniemy. Oczywiście to jest bardzo ważny temat, bo jeżeli nie robimy tego, czego chcemy, nie mieszkamy tam, gdzie chcemy, na co dzień nie pracujemy w taki sposób, jaki po prostu chcemy, albo na co dzień nie jesteśmy sobą, bo mówiąc o znajomych, z którymi przebywamy w środowisku, jeżeli jest one nie takie, jakie byśmy chcieli, to znaczy, że nie jesteśmy do końca szczerzy z tymi ludźmi, dlatego z nimi jesteśmy. Bo gdybyśmy byli szczerzy, to byśmy po prostu z nimi nie przebywali, bo byśmy po prostu się nie zgrali energetycznie, bo na przykład my chcemy robić co innego, chcemy mówić o czymś innym i mówimy o tym, i jeżeli to środowisko nam nie odpowiada, to znaczy, że po prostu samo by odeszło. A jeżeli trwamy w takich relacjach, to znaczy, że nie jesteśmy sobą po prostu, że oszukujemy samych siebie i innych przy okazji. I tak samo z pracą też możemy oszukiwać siebie, że po prostu lubimy swoją pracę, bo dobrze nam płacą, bo jest bezpieczna, bo jest w miarę okej, bo mamy dużo wolnego i tak dalej. Ale w głębi swojego istnienia wiemy, że chcielibyśmy być kimś innym, być kimś wielkim, po prostu spełniać się każdego dnia i być sobą zawsze wolnym, wyrażać się, robić co chcemy. Nie, że trzeba gdzieś iść, bo taki mamy kontrakt, który jest wbrew nam samym. To jest takie trochę jak podpisanie umowy z diabłem, że podpisujemy kontrakt na cały rok, że będziemy od tej do tej, od tej do tej, a na przykład co jak po miesiącu nam już się odwidzi. To często zamiast to zmienić i postawić na swoim, to trwamy w tym, trwamy w tym, trwamy w tym. Wiem, bo sam tak robię często. I potem właśnie przychodzi taki checkpoint, gdzie sobie wszystko tutaj układam i mówię: otrząśnij się, czas na zmiany, czas na działanie w odpowiednim kierunku. Bo po prostu mimo tego, że często się robi coś wbrew sobie, bo odkłada się coś na później, robi się coś, co jest mniej ważne dla nas, to zawsze się o tym wie. Jeżeli wy również coś takiego robicie, to na pewno o tym wiecie, ale Sami przed sobą po prostu to ukrywamy. Staramy się tą prawdę od nas odrzucić jak najdalej. Czemu? Bo po prostu się boimy zmiany, boimy się zaryzykować, bo jesteśmy przywiązani do czegoś, do jakichś ludzi, do posady, whatever. I no oczywiście żyjąc w taki sposób, nie w takim swoim celu, nie w swojej wizji życia, tego naprawdę takiego wspaniałego, jakie sobie wymarzyliśmy za młodu, czy po prostu niedawno, to nie żyjąc w takiej wizji, to będziemy powoli, powoli się starzeć, albo bardziej bym to nazwał gorzknieć. Będzie w nas coraz mniej radości, coraz mniej spontaniczności i będziemy coraz bardziej gorzcy. No oczywiście jak będziemy coraz bardziej gorzcy, to tutaj jesteśmy podatni na różnego rodzaju usładzacze życia, takie jak słodycze, rozrywka różnego rodzaju, Netflix, sport, chodzi, że nie wiem, oglądanie piłki nożnej. W ogóle przemysł rozrywkowy jest tak bardzo rozwinięty właśnie dlatego, że większość ludzi nie żyje wedle tego, jak chciałoby żyć. I właśnie usładzamy sobie wtedy te życie takimi rozrywkami. No oczywiście to prowadzi do chorób i tak dalej i w końcu mamy coraz mniej siły, coraz mniej zaparcia i się starzejemy i wtedy możemy skończyć, że te życie przeżyjemy w sposób taki, jak nie chcieliśmy przeżyć. I tutaj właśnie przychodzi taki checkpoint, który można sobie zrobić. Odrzucić od siebie wszystkie odsładzacze. Odrzucić od siebie wszystkich ludzi. Odrzucić od siebie wszystko praktycznie. Zostać tylko samemu wśród po prostu przestrzeni, czy natury, albo nawet w pustym pokoju można, co jest bardziej hardkorowe, myślę. I po prostu czekać na wizję tego, co robić. I na początku będzie niekomfortowo i tak dalej, ale im dłużej będziemy trwali sami ze sobą, dzień, 2, 3, 4, czasami tydzień, czasami 2 tygodnie, to będziemy widzieli czarno na białym, czego tak naprawdę chcemy.
No i przyjdzie oczywiście odpowiedź, co robić. Przyjdzie ta wizja i będziemy wiedzieć, pojawi się też radość z odkrycia tego. Takie to jest jakby olśnienie po prostu. Takie jakby ktoś nam lampkę zapalił i nagle jest, aha, to takie proste. <laughs> I to właśnie jest takie proste, żeby wiedzieć, co chcemy w życiu robić, żeby znać tą wizję, wiedzieć, w którym iść kierunku. To wystarczy po prostu dać sobie przestrzeń i posłuchać siebie. Czyli posłuchać siebie. Bo na co dzień mamy telefony, mamy powiadomienia, Facebooki, mamy pieniądze do zarobienia, mamy jakieś sprawy do załatwienia, mamy znajomych, którzy z nami się spotykają, mamy pierdoły do obgadania, niektórzy oglądają jeszcze telewizję do tego, jakieś głupoty, to coś, jakieś wojny dookoła, jakieś katastrofy, gry, nie gry. <laughs> Jest po prostu, wszystko jest ważniejsze od nas samych. I wtedy błądzimy. Wtedy jesteśmy podatni na manipulacje, jesteśmy słabi, jesteśmy zgorzkniali, tak jak wcześniej powiedziałem, bo nie słuchamy siebie. A to powinniśmy siebie postawić na pierwszym miejscu. Wtedy będziemy żyć w radości i będziemy mieli pełno energii do tego, żeby dzielić się z innymi i stwarzać piękny świat dookoła nas, bo będziemy realizować swoją wizję. A z wizją jest tak, że najpierw realizujemy wizję dla siebie, a następnie dzielimy się tą wizją z innymi ludźmi. To jest tak jak ze mną. Ja zacząłem zajmować się rozwojem osobistym, duchowością, bo miałem taką tęsknotę duszy. Byłem nieszczęśliwy w jakimś tam momencie swojego życia. A kiedyś byłem bardzo szczęśliwy w dzieciństwie i tęskniłem za tym i po prostu dotarłem do tego, bo poukładałem sobie w głowie, znalazłem drogę, jak do tego dotrzeć i teraz po prostu chcę się tym dzielić z innymi i to robię, bo po prostu to mi sprawia jeszcze większą radość, bo jesteśmy jednością wszyscy. I to się manifestuje na takich subtelnych, niezauważalnych na co dzień, chyba że jesteśmy uważni, rejonach życia, sferach życia. Więc jeżeli nie wiecie, co robić w życiu, nie wiecie, co jest waszą misją życiową, nie wiecie po prostu, czego chcecie, bo to jest ważne pytanie. Co chcemy robić na co dzień? Po co wstajemy z łóżka? I to wystarczy posłuchać siebie. Tylko nie 5 minut, a 23 godziny, 55 minut spędzać na wszystkim innym, a nie rozmowie ze sobą. Tylko spędzić naprawdę większość dnia po prostu czekając na wizję, czekając na odpowiedź. Nie szukajcie jej na zewnątrz. Wszystko macie w sobie. Każdą odpowiedź macie w sobie na każde pytanie. <laughs> Więc pamiętajcie o tym, żeby słuchać siebie. Nie mnie, ale siebie. Miejcie wspaniały wieczór albo dzień, zależy kiedy to oglądacie. Przesyłam z tego miejsca bardzo dużo pozytywnej energii i namaste. <laughs>